Hejka wszystkim, jestem Karola i witam was w kolejnym vlogmasku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, mamy już 12 grudnia, 12 vlogmasek, czyli już niestety jest połowa. Niestety, stety, niestety, więc zabieramy się za otwieranie kalendarzy. Dobra, słuchajcie, najpierw możemy otworzyć w sumie tego Lindta sobie otworzymy. I słuchajcie, gdzie jest 12? Tu jest, słuchajcie, duża ta dwunastka. Dość duża. I mamy ten cukierek Lindt. Jejku, uwielbiam te cukierki. No. Uwielbiam, uwielbiam. Odkładamy. Weźmiemy sobie teraz ten albo Milkę sobie, słuchajcie, weźmiemy. Weźmiemy dzisiaj Milkę. Numer 12 jest tutaj. Oj. Co my tu mamy? Mamy takie autko z takich dawnych czasów. Ładne, spoko. Dobra, to teraz lecimy sobie z tym kalendarzem. Tutaj jest dwunastka. Otwieranko, otwieranko. Zobaczymy. Ups. Słuchajcie, nie, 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 co ja właśnie zobaczyłam, nie. O myczy. Mamy tak, cukiereczka Milkę i mamy KitKata. Jezu, uwielbiam to. Uwielbiam, uwielbiam. Ale dobrze, później będę się tym delektować, <laughs> jak to będę jadła. Ale najpierw bierzemy mojego pięknego Efula. Tu mamy dwunastkę. Tu. Słuchajcie, ja sobie go położę, bo jakby jak on stoi, to w sensie ja nie mogę wbić tak mocno palca, bo on się po prostu automatycznie przewraca. O, więc sobie go położymy. I ała, wbijamy palucha. Wiem, co to jest. Wiem, co to jest. Już wam pokażę, co to jest. Poczekajcie, zamknę sobie to okienko. Odłożę. No i dobra, słuchajcie. To są takie jakby cukierki, że tak powiem. Takie cukierki, takie o cukierki. No słuchajcie, powiem szczerze, że nie wiem, czy bym to zjadła, bo troszkę się w sumie boję. Znaczy, w sensie to jest do jedzenia normalnie dla człowieka, no nie? Ale po prostu, no troszkę się w sumie boję. No ale no to tam trudno, nie zobaczymy. No i słuchajcie, znowu ostatni kalendarz, czyli ten. No jakoś tak wypada, że jest ostatni, ale nie zawsze.
<sighs> Gdzie my tutaj mamy naszą dwunastkę? Tu jest dwunastka. Gdzie to się wbija? To się wbija. Palucha. Co my to mamy? Co to jest? Słuchajcie, to jest taki słodki pingwinek. Nie no, po prostu śliczny. Więc to jest nasze podsumowanie. No słuchajcie, dzisiejszy dzień super, bo to na przykład to jest super, to też jest super. No te jakby te cukierki, że tak powiem, no to no zobaczę jeszcze. No ale tak, taki dzisiaj dzionek, więc dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogmasku. Pa!